Cześć. Dzień dobry. Dzień dobry 2 listopada. Dzień dobry dzień zaduszny. Szczególnie miło i serdecznie witam wszystkich tych, którzy trafili, trafili na moje poranne oddychanie. Dodam, że nagrywam codziennie, codziennie oddychamy, zawsze o poranku. Te pory są różne, bo one zależą czy idę wcześniej do pracy, czy na drugą zmianę. To więc wtedy, kiedy mam trochę czasu. Oddychamy na zewnątrz, oddychamy w ładnych miejscach, tam gdzie możemy, ale oczywiście oddychamy też w domu. Czyli okno otwarte, wietrzymy, otwarty balkon. Ważne jest, byśmy dotleniali organizm. Przy okazji porannego oddychania, żeby to był taki nasz rytuał, zapraszamy na kawę. Czasem piję zioła, czasem piję herbatę. Pijemy ten nasz napój mocy. Pijemy napój, który nas wspiera. Jeżeli lubimy kawę, to pijemy kawę. A jaką? Ja pijam z reguły czarną, tak zwaną po turecku, czyli czarną mieloną, świeżo mieloną. Staram się mieć świeżo mieloną. Także mam łynek, kupuję w ziarnach. Salana wrzątkiem. Chwilę się poparzy, później dolewam śmietanki. Lubię tą śmietankę 10-12%, także tą bardziej tłustą. Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na, poranne, na poranną kawę i na poranne oddychanie. Dzisiaj dzień zaduszny. W kościele jest to naszym katolickim obchodzone jako Dzień Zmarłych w odróżnieniu do dnia 1 listopada, Dnia Wszystkich Świętych. Odwiedzamy groby. Dzisiaj ja też mam tu niedaleko cmentarz, którego, który wczoraj pokazywałam, robiłam zdjęcia, jak są ubrane groby tutaj w Bawarii. Tak elegancko i skromnie, to znaczy w porównaniu do polskich grobów. Ale oczywiście, kochani, tak jak tradycja nakazuje, jedni lubią tak, drudzy lubią tak. Chociaż już wczoraj dowiedziałam się, że na jednym z cmentarzy było napisane. reniu dzięki za informację, że od 1 stycznia jest zakaz wnoszenia wszelkich plastikowych kwiatów. Czy to obejmie wszystkie cmentarze, nie wiem, ale cmentarz w już ma taką informację. Kochani, wdech, wydech. Siadamy w ulubionym miejscu. Wietrzymy wcześniej pokój, czy kuchnię, czy to miejsce. Żeby tak pooddychać pełną piersią. Żeby być tu i teraz. Żeby spokojnie, wraz z głębokim oddechem, Zacząć ten nasz każdy dzień. Nie wiem, czy wiecie. Kasiu dziękuję za informację. Ka Kasia Georgiu, która napisała na fejsiku właśnie, że święto zmarłych, czyli wszystkich świętych, to jest obrzan, obrzęd słowiański i są, jest to święto dziadu. Czyli święto dziadów, no, dało początek, chyba można tak powiedzieć, naszemu świętu, świętowi zmarłych, wszystkich świętych. Czyli w tym czasie, wiecie to, wtedy, tak jak jest informacja, to zapalało się ogniska na grobach, czyli przynosiło się to światło, czyli te nasze znicze. To jest właśnie to światło na tych grobach. Po co było zapalane takie światło? Po to, by rozgrzać dusze zmarznięte, dusze zmarzłych. No taki zwyczaj. Tak to wyglądało kiedyś, dawno. I jak pewnie wszyscy wiedzą, bo to wiemy ze szkoły, Mickiewicz napisał dziady. I ta sztuka jest bardzo często wystawiana w okresie wszystkich świętych. Co jeszcze w co jeszcze wierzono? Wierzono, że dusze w tym czasie, w czasie wszystkich świętych, Dnia zadusznych, czyli w czasie uroczystości dziadów tego zwyczaju pogańskiego, dużo odwiedzały nasze domy. Czyli zabronione, no trzeba było, no, wierzono, że one nas odwiedzą. No mogą odwiedzić swoich bliskich, dlatego się w jakiś sposób przygotowywano też do tych odwiedzin. I ważne było, żeby mm, nie spłoszyć. Czyli te dusze, które przyjdą, żeby, no ja to bym powiedziała, że jeżeli już bym oczekiwała, to już bym oczekiwała gościnnie, z pełną gościnnością, ale ważne było, żeby na przykład nie robić wtedy masła, bo jak się masło robiło? W maselnicze no, to się o kijem, czyli był stukot, prawda? A, czy w tym dniu nie cięto sieczki, bo były odgłosy, to były stukoty, czyli Robiono te prace, w których te dusze, hmm, znaczy, w których dusze, żeby je nie spłoszyć, o tak bym powiedziała. Czyli te prace były wykonywane takie, żeby nie spłoszyć te dusze, które już nas przyjdą i odwiedzą. Bo jakie jeszcze mogły być w tamtych czasach czynności, które stukały? Stukały, wydawały jakieś takie odgłosy. No, myślę, że tutaj maglownice, a maglownice kiedyś były drewniane, jak się maglowało pościel. Czy no, nawet jak gdzieś doczytałam, to też było, że nawet deptanie kapusty może przepłoszyć te duchy. Także, kochani, święto, dzień zmarłych. Jeżeli macie jakieś inne informacje, to proszę podzielcie się, bo święto dziadów słowiańskie to jest mało znane. Myślę, że Mickiewicz tutaj zrobił dobrą robotę i napisał utwór dziady. Tylko ten utwór nie jest prosty, ale jak w szkole przerabialiśmy, no to takich kilka informacji o nim zawsze było. I do czego zmierzam? Do tego, że samo, sama nazwa dziady jest mało popularna, mało znana. To co? Tak uroczyście, bo jeżeli mamy gościć te dusze tych naszych zmarłych, to kochani, jeszcze kilka wdechów. I życzę Wam takiego dzisiejszego uroczystego nastroju. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Pozdrawiam. Witam, Mariolu. Pozdrawiam cię dzisiaj bardzo serdecznie. Witam Gabrysiu, witam Jolanto, witam Halinko, witam tych Polaków i Te Polki tu za granicą. Czy tu, czy tam, bo miło mi, że oglądacie mnie. Mnie też jest przyjemnie, że mogę się podzielić, że. Ktoś mnie nie ogląda i może będzie miał, rozpocznie dzień z uśmiechem. I z tą świadomością, że dotlenienie pomaga nam lepiej funkcjonować. Czyli dotleniajmy się. Dzisiaj taki u nas wschód słońca, a bo nie powiedziałam u nas w Felburgu, dzisiaj tu w Langenfeld, wschód słońca jest siódma: trzy. W tej chwili jest plus 13, jest w miarę ciepło. Słoń... Znaczy, słońca nie widać, jest zachmurzone niebo. Ja już niedługo do pracy, także kochani, bardzo serdecznie jeszcze raz witam wszystkich nowych w szczególności. A i tych, co mnie oglądają, pozdrawiam bardzo serdecznie. <laughs> Widzicie, nie mogę się z Wami pożegnać. No miło mi niezmiernie. Jadwigo, miłego ciąga.